Siema, witam was w dziewiątym odcinku z Heroesów Piątych. Dzisiaj mamy, bierzemy na warsztat czwartą misję z kampanii Inferno. No i cóż, na początek, na początek, na początek co chcemy? Chcemy chyba mieć czym walczyć. Albo i nie. Zobaczymy. Pierwszy raz podchodzę do tej misji.
Tiru jest niedaleko, lecz moja walka jeszcze nieskończona. Nadal potrzebuję okrętu, a miasto Erewel ma ich pod dostatkiem.
Dobrze, z tego co pamiętam, mm, zajmij Erewel. Ja mam w armii właśnie same elfy i one z tygodnia na tydzień będą mi ubywać. Zapiszmy sobie szybko, zgarniamy może tamto. On się chce przyłączyć, dobrze. A on? On już nie chce. O, co to za artefakt? O Jezu. Nie mogę tego nosić, jak mi zmniejsza szybkość. To jest mój must have praktycznie. Yy, tutaj jest yy, zamek demonów, jest on w podziemiach. Więc... Tego... O.
A więc elfy uciekają, tak? Najlepsze są oddziały z temperamentem. Potrzebuję demonów, które mógłbym kontrolować, a niedaleko stąd jest placówka Sheogh, która nada się w tym celu znakomicie.
Coś tam ucina mapę. No, tak jak mówię, oni będą... Oni będą uciekać, to jest niemalże konieczne, tylko jeszcze sobie chciałbym chyba tu pozajmować te rzeczy. Licznie. Tu jeszcze jest? Nie. Tak jak mówiłem, tu jest właśnie zejście do podziemia. Miasto Erewel, które muszę zająć. Demony, które muszę pokonać, żeby mieć miasto. Kolejne zejście. To to nie wiem, co to. Karczma? Okej. No to wiedźmy sobie. Cio.
Jakbym tak mógł balistę sobie kupić. Kurwa, cztery i pół. Ale potrzebuję tego cholerstwa niestety. Sprawdźmy, co mi da stara wiedźma. Szczęście. To jest dobre. To jest dobre, bo tego szukałem. Zbierajmy sobie trochę też expa. Jezu, jest, wreszcie. Mi jeszcze tylko teraz dadzą balistę. Z hydrami jeszcze nie walczyliśmy. Pięknie.
Teraz znów jesteśmy silni. Kilka wygłodniałych demonów i stocznia. Znakomicie.
To cel wykonany, zrealizowany. Ślicznie, ślicznie. To ja stąd chcę. Chcę kojec ulepszony. Piękny podział. To też jest piękne, co tu mogę zarekrutować. To jest. No co on odpierdala? Quick save i lecimy. Czemu on nie zajął sobie miasta, to ja nie wiem. Mógł przecież. Pomarańczowy pokonany. O, to też poniekąd chodziło, no nie będę ukrywał. Dobra, to daj mi jeszcze te demony. W ten sposób zagramy. Cóż to za miejsce? Ale ja tu widzę chyba bohatera zielonego.
Smok cienia? Czego ode mnie chcesz?
Zbieramy, składujemy, przemieniamy. Wyświadczysz nam przysługę.
Być może wyświadczę. O co chodzi i dlaczego powinienem ci pomagać?
Stu łuczników, elfy, stu.
To zajmie trochę czasu, a choć łuczników jest pod dostatkiem, nie można tego powiedzieć o czasie. Co dostanę w zamian?
Coś w sam raz, coś stosownego do twoich małych potrzeb. Nie targuj się, zacznij kosić.
Nie masz już nade mną władzy, a twoje propozycje zawsze mają drugie dno.
Przyjmij nasze rady, przyjmij naszą pomoc. Daj nam elfy, opłaci ci się.
Tak, dokładnie tego mi właśnie było potrzeba.
Okej. Mamy chyba misję poboczną. Okej, widzę, w czym problem. Problem jest w tym, że w tym tygodniu już chyba ich nie dostanę. Jebać to na razie. Zbudujemy gildię i sukubusy będę miał. Tam jak nic jest bohater zielony. No. Toż on tu ma jakieś żywioły. Już ja tam kurwa idę. Tydzień Gino. Już widziałem, że się tam porespiły. Gdzie one tam łażą, te elfy? Dojadę go? Nie. No muszę ich zacząć chyba wymieniać, no. Jakiś taki gówniak. Ale on jest czysty, lol.
Średni, niski. <laughs> Mamy tu zamek do ogarnięcia. Oni się już widzę chyba, nie wiem, poddali czy co. No trudno, pięć impów. I... O, mogę mieć tego. To bardzo fajnie. Weźmiemy go sobie. Te demony się do mnie przyłączą na bank. No, blietka. Do kogo? To te impy. Sprawdźmy, co dostanę. Chwytność! O Boże, zajebiście. Dzięki. To jest tak dobry perk i ja go też chciałem, no nie. No nie wiem tego. Eee, gdzie one są? Tu. Was chcę ulepszyć. Was raczej nie chcę na razie. Może też was. Buty szybkiej podróży, no to jest też świetna sprawa. Wyłączyć? Nie no, wypierdalaj. Kasy to jednak chyba nie potrzebuję. Jest, jest. Kolejny best perk. No niech mi dadzą jeszcze tą balistę, proszę, no. Balista stąd. O cholercia. Ja bym ich bardzo chciał. Może za te sukuby?
Albo za tych. Sorry, ale muszę, muszę zgarnąć, muszę zgarnąć po prostu. Oj! O kurwa. Czegoś na pewno nie mogę wziąć. Czy nie brać tych, czy brać tych? Muszę zarżnąć chyba tych. Wezmę sobie kuby. Teraz tak. To czy mi wystarczy kasy, żeby ich kupić, ja jebie. Dobra, wypierdalamy z ośmioma.
Nie czuję się zbyt czysty po tym interesie, lecz obiecana nagroda jest nader interesująca. Droga na morze otwarta.
No. Cóż to za świetny interes tutaj zrobiłem. Gdzie mam iść? Tu czy tu? Nawet nie wiem. Niestety. Wychodzimy na powierzchnię. Kogo mogę zgarnąć? Lisze. No nie, no nie chcę. Tych chcę. Mam nadal wyzwanie na tym.
No sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. No i wygranko.
Chciałbym myśleć, że najcięższa część już za mną, lecz jakoś w to wątpię. Ciekawe, co to za mgła. Wszyscy w dokach o niej mówią.
Holy shit. A, myślałem, że jeszcze będzie walka jedna, ale dobra. No to dzięki. To była czwarta misja Inferno. Do zobaczenia w piątej i ostatniej.